No dziś przegraliśmy. Jedno, co mogę powiedzieć, to myślę, że to po prostu u nas siedzi w głowach. Na treningu wygląda to naprawdę dobrze. Ci, którzy są na treningach, widzą, że, że wygląda to dobrze, a dochodzi do meczu i, i gdzieś następuje w moich piłkarzach taka blokada i, i to, co robimy na treningu, to, co ćwiczymy, to, co gramy, nie przekłada się kompletnie na mecz. Na razie musimy głowy spuścić i wziąć się naprawdę solidnie do roboty, bo dziś sobie skomplikowaliśmy sytuację i, i najbliższe dwa trzy tygodnie zadecydują o, o tym, gdzie, gdzie będziemy i jak będzie się układał, układała ta runda dla nas.
Gratuluję przede wszystkim moim zawodnikom <clears throat> za cierpliwość i wiarę w to, co robimy, bo tak naprawdę trzeba zauważyć, że ten zespół się tworzył od nowa, bo sześciu, siedmiu zawodników to jest tych, którzy nie grali w pierwszym składzie na wiosnę i to trzeba trochę czasu, a w wakacje go było mało. I tutaj wielkie ukłony dla zawodników, że, że cały czas wierzą w to, co, to, co im przekazuję i, i jaką drogą mamy iść. I to przy, przynosi dzisiaj efekt. W poprzednich meczach w Łowiczu czy w Stali Rzeszów przyniosło tylko jeden punkt, ale już, już, już były przebłyski tej dobrej gry. Dzisiaj na pewno mecz wyrównany i tak naprawdę jakby Radom strzelił bramkę, to myślę, że w drugą stronę by się tak mogło zakończyć, ale my ją strzeliliśmy, więc myślę, że w stu procentach zasłużyliśmy na te, na te, na te zwycięstwo. I tak jak w Łowiczu, to chciałbym tutaj także podziękować kibicom za, za oprawę. Myślę, że nasz prezes się aż tak bardzo nie będzie cieszył, bo oprawa była, była fajna dla oka, ale wiadomo, bo w Łowiczu nas wspierali mimo porażki, zawiedliśmy ich i dzisiaj chcieliśmy się zrehabilitować i, i myślę, że dzisiaj, dzisiaj i oni, i my jesteśmy w stu procentach zadowoleni. Dziękuję.